Guys, to właśnie możemy zacząć. Chcecie? Nie wiem, obchodzi mnie to, czy chcecie, nie chcecie. Ja nagrywam filmy po to, żeby zdobyć kiedyś milion subów. Dobra, zaczynam. I ja to przegram, ja to przegram. No może i mam tam jakiegoś boksera skina, ale... Dobra. Idziemy, idziemy, szybko, szybko, szybko. Dobra. Może mam tam jakiś dobry skin. To i tak nic. To czekam. Nie, nie, nie. Kurde, ja tu przegram, ja tu przegram, ja tu przegram. Nie, nie, ja tu przegram, ja tu przegram, ja tu przegram. Widzowie, ja tu przegram. No ja tu przegram, nie, ja nie chcę przegrać na odcinku. Proszę, ja nie chcę przegrać na odcinku moją ulubioną grę Fall Guysa, nie. Nie. Kurwa. Sorry za przeklinanie, ale no wiecie. Czasem się denerwuję, jak przegrywam. Pozdrawiam Julkę i pozdrawiam Oliwiera. I jeszcze niech Julek napisze w komentarzu, czy będzie dzisiaj na treningu, to nie wiem, serio, nie wiemy. Ślizga. No ale mocno się rozpędziłem. Zielona! Jest. Wszystko we mnie lecą. Dobra, ja tu chcę spaść. Ale mnie wypidoliło. Ale mnie wypidoliło. Nie, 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 nie. Ja to przegram, ja to przegram. Ja nie chcę drugi raz przegrać. Sorry, jeśli nie nauczyłem się przeklinać. Uuu, lecisz dalej, dalej, dalej. Dalej. Dobra, ja.
Dobra, i już koniec. Teraz się musi się zakwalifikować. To będzie ten. I ja tu przegram, ja tu przegram, widzowie, ja tu przegram, ja tego nie umiem. Ja tej mapy serio nie umiem. Ja tu przegram. Trzymajcie za mnie kciuki, żebym to przeszedł. Przeszedł. Dobra. Idę tędy. Dawaj. Dobra, ja. Dobra. Ja. Tak, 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 tak. O nie, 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 blokuje mi grę. Nie, nie. Nie, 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 nie. Ach. Nie, kurde. Myślałem, że się zakwalifikuje. Ale dobra. Dobra. Mamy motkę. Klejnoty! Okej. Odbierz, proszę. Ok. Rycerzyk, rycerzyk, rycerzyk. Rycerzyk! Użyj, dobra. O, rycerzyka! No, nie, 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 a no. Co, jeszcze sobie jakiś inny, ale dobra, nie, dobra, nieważne. Jeśli drugawka, to przegram. Bo wcześniej przegrał. Nie, chyba. Nie pamiętam, napiszę w komentarzu. Jestem się wyjebał. Ale się wyjebał. Coś tam. No. GG. A ktoś tam na początku się wyjebał i pewnie się śmieje.
Ja mam lagi i poza, a jeśli nie, to inni mnie spychają. Kurwa nie, kurwa nie, kurwa, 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 kurwa. Nie no, nie no, nie no. Please, please. I yeah. <laughs> Rycerz. Jestem. No nie, to rycerzyk. Teraz będę. Mam nadzieję, że przejdę. Bo ja w tej mapie nie jestem dobry. Ale jeśli jestem pierwszy, to wygram. A ty czemu pokazujesz bokserka? Bokserek! Kurde, nie no. Nie, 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 nie. Sami nie skaczą. GG, GG. Też chcę mieć GG. Tak. Będę w finale. Tak, będę w finale, będę w finale, będę w finale. Yeti Kotleti. Yeti Kotleti został sam, ale jakoś radę da. Ale bardzo ciepło jest, ja to przegram. Plus, plus, plus. Gdzie? Ja idę tam. A, tam ta ścieżka dla pros. Tam. Jak? Tamta to ścieżka dla pros. Ja nie jestem prosem. Ja nie jestem prosem. Kto z was jest prosem, proszę powiedzieć. No kurde, co ja takiego nie... Co ja takiego... No i... Oprócz tego nie wygram, ale przynajmniej chcę wziąć w tym udział. Ej, cheater! Ej, cheater! Yeti Kotleti został sam, ale jakoś będę. Ej, tamten to cheater! No i dobra. O, Yeti Kotleti obok. Kto to? Tacos Ita.
Dobra. Odbierz. Ja dziękuję. Ej, gdzie się zmieniał nick? Nie, nie chcę tworzyć grupy, nie chcę. Nie chcę. Nie, nie, nie. O nie, to nie to. Nie, ja jestem tu. Skąd ja mam tego skina? Biorę pływaka. Przynajmniej będę mógł na tych basenach nurkować. Dobra, mam basena nurka. Mam rycerza. Zombie. O, dobra, wziąłem nurka. Nurek też może być. Mnie to nie obchodzi. Nawet nie zobaczyłem, ale nurek też może być. Dobra, już kończę, bo muszę już iść.